Cześć, dzisiaj kilka ćwiczeń na mobilizację odcinka lędźwiowego kręgosłupa, na poprawę, poprawę funkcjonowania pleców w dolnym odcinku, ale nie tylko. Będziemy rozciągać, mobilizować i wzmacniać te trzy główne rzeczy. Ostry ból, jeśli ból promieniuje do pośladka, do uda, najlepiej te ćwiczenia odstawić, szczególnie jeśli te ćwiczenia pogarszają jeszcze stan, nie robić, skonsultować się wtedy albo z lekarzem, albo z fizjoterapeutą. To ćwiczenia są dla osób, które mają sztywność w odcinku lędźwiowym, yy, obolałe są. Bardzo często taki stan wynika z charakteru pracy, yy, z mięśni, które nieodpowiednio są odżywione. Yy, Mięśnie i stawy muszą pracować razem, dlatego warto je uruchamiać i te ćwiczenia mają właśnie temu posłużyć. A w procesie tego uruchamiania będziemy zmniejszać dyskomfort i poczucie sztywności. Zapraszam i do zobaczenia za chwilę.
W leżeniu na plecach kilka głębokich wdechów i wydechów. Pamiętaj, nie dążymy do perfekcji. Tutaj sprawdź kolana na jedną i na drugą stronę. Na pewno jedna ze stron będzie bardziej ograniczona. Pamiętaj, przed rozpoczęciem ruchu wdech, kolana biegną, idą do, na jedną stronę, swobodny wydech. Delikatnie możesz przytrzymać jedną czy dwie sekundy, powtórzyć kilka razy na każdą stronę jak najbardziej. Podobne ćwiczenie możesz wykonać tym razem rozstawiając kolana trochę szerzej, stopy i kolano prawe do środka i lewe. Raz na zmianę. Również zobaczysz, że jedna strona na pewno będzie bardziej ograniczona. Możesz jak najbardziej powtórzyć kilka razy na każdą stronę. Pamiętaj o oddychaniu. Za każdym razem spróbuj ten ruch wykonać trochę dalej i poczuć rozciąganie przez jedną, dwie sekundy. Jak najbardziej możesz też właśnie tak to robić. Następne ćwiczenie to tak zwany bridging. Pamiętaj, żeby bioder nie przenosić za bardzo wysoko. Wdech na dole, pośladki są na dole, wdech i wydech, unosimy pośladki do góry. Tutaj nie robimy przeprostu za mocno pleców. Następne ćwiczenie, które możesz wykonać, to ćwiczenie będzie pracowało głównie na stawie biodrowym, ale również inne struktury wokół stawu biodrowego będą uruchamiane. Ściągamy ręką kolano lewe w dół. Pamiętaj, połącz to z oddychaniem, nic na siłę, delikatnie poczujesz rozciąganie, przytrzymaj jedną, dwie sekundy i odpuść i staraj się zawsze kolano trochę dalej w dół ściągać.
Następne już ćwiczenie to podobne do ćwiczenia, którego, które robiliśmy wcześniej, czyli unieś, unieś pośladki do góry, tak aby były w linii e, uda w linii tutaj tułowia i podnosimy pięty do góry kilka razy. Możesz przytrzymać sekundę, dwie również. Następne ćwiczenie to unoszenie kolan do góry, taki marsz w miejscu. Będzie to ćwiczenie wzmacniało nam tutaj kończyny dolne, również yy, dół pleców. A to już ćwiczenia w staniu, ćwiczenia świetne, jeśli chodzi o mobilizację odcinka lędźwiowego. Nie musimy tu trzymać pleców prosto. Pamiętaj, krok do przodu, na każdą stronę możesz wykonać kilka powtórzeń. Zauważ, przenoszę miednica, biodra biegną do tyłu. Tak jak mówiłem, nie ma przeprostu w plecach. Następne, bardziej już zaawansowane ćwiczenie to stopy obok siebie w rozstawie, a to już jest trzecia forma tego ćwiczenia, najbardziej już zaawansowana, gdzie pośladki pracują bardzo mocno, duża jest amplituda ruchu. Pamiętaj, nie musisz prostować pleców tutaj i pracować na kolanach też nie musisz, nogi proste jak najbardziej. I już ostatnie ćwiczenie, ćwiczenie, które będzie nam rozciągało część boczną tułowia, linię boczną tutaj i również okolice bioder. To ćwiczenie jak najbardziej możesz wykonać we własnym swoim tempie. To pierwsze powtórzenie tutaj wykonałem dosyć wolno. Będziesz czuł rozciąganie, czy czuła rozciąganie podczas tego ćwiczenia. Możesz spokojnie zrobić to w wolnym tempie, kilka razy na każdą stronę. Mam nadzieję, że te ćwiczenia Wam się przydały. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia wkrótce. Cześć!